Witam was, widzowie, w drugim odcinku z Robloxa z moim kolegą ponownie. Muszę przywitać.
Siemano.
No dzisiaj nagrywamy drugi odcinek pod rząd. Dzisiaj skaczemy na takiej wieży. Nie to to było tam łamanie kości. O, widzę, mogę kredyt odebrać. Ja mam osiem pucharków. Patrzcie, że już jestem na samej górze. Co?
Aha. Ja zrobiłem jedną sprawę.
No zobaczcie, że jak wysoko już.
Jezus Maria, ja nie podskoczę. O ja pierdolę.
A ty tam jesteś już.
A ile ty masz skoków?
Co?
Ile ty masz skoków teraz?
czterysta siedemdziesiąt siedem nadal.
Ja siedemnaście.
O. Jo, widzę, zaraz będę miał kolejne odebranie. I mam, dobra. A widzowie, idę na tą drugą wieżę. Już za dwie minuty dostanę dwieście coś skoków. Ja jestem na drugiej wieży, jakby co, ale tam rób tą pierwszą nadal wieżę. Bo ta druga, no to jest wyższa już.
Mm. Ja robię drugą.
A tu tam na samym dole jesteś. O, dobra. No i pewnie też dzisiaj jeszcze widzę wleci też odcinek z innej gry też. Czyli z ciężarówek. Jak nagramy.
E, Euro Truck Simulator.
No, tam będziemy mówić, może się gdzieś spotkamy. Właśnie.
Ale razem będziemy jechać wtedy, czy jak?
Chyba może tak, albo nie wiem.
Jezus Maria, jaka ta wieża jest wysoka.
O. Dobra, ja, ja,
Dobra, nie, ja wolę na tą, na tą, co byłem wtedy.
ja czekam tutaj, widzowie, jeszcze pięćdziesiąt sekund, żeby odebrać dwieście pięćdziesiąt skoków. Czy tam ile tutaj skoków? No tak, dwieście pięćdziesiąt skoków. Chociaż mogę już lecieć na samą górę, ale mam... Ale wolę jeszcze. I dobra, ja skaczę, widzowie, na tą małą. Na...
Ej, ja mam skina darmowego.
Co?
Ja mam skina darmowego.
Ja też. Uj, ja jestem na samej górze tej wieży.
Dobra, byłem na samej górze tej wieży, tej drugiej.
Ej, ja mam dwie wygrane.
A mam jedenaście wygranych.
Ej, nie, to mnie oskamowało.
Co?
To mnie oskamowało, ja tym kołem zakręciłem i nic się nie stało. Jakie skamerstwo.
Jak to w ogóle kręcić tym kołem?
Ej, tam musisz podejść i E kliknąć.
Aha.
O, ja mam darmowe dwieście pięćdziesiąt.
O, ja mogę sobie odebrać już dwieście darmowe pięćdziesiąt. No i jestem na samej górze.
Ja też.
No i odbieram, mam jedenaście, dobra. O, no i zobaczmy. Free spin. Huge cztery wins. Co jest? cztery winy dostałem. Co jest?
No co?
cztery winy dostałem za zakręcenie. O, pizzę mam. No super, po prostu no pizzę mam. Za trzy minuty będzie to.
No nie, a ja od początku zaczynam.
Jo. Co jest? Jak ja wysoko skaczę, zaraz będę na... Wow. Ja, ja lecę na tą drugą wieżę z tej pierwszej. S, no i nie było S. Zaraz widzę, będzie tysiąc skoków, no to weźmiemy, skoczymy.
Ile? Ty będziesz miał?
Tysiąc skoków. I zaraz widzę, skoczymy sobie, to może będziemy prawie na samej górze tamtej tej drugiej wieży. No i skaczemy. Ile? Gdzie będę?
Ej, pamiętasz, pamiętasz Brazylię?
Jaką Brazylię?
Nie pamiętasz? Tam co się ten, co się stało do Brazylii, gdzie spadłeś.
Mm. No.
<laughs>
Jo, widzowie. Prawie na samej górze jestem. Jeszcze dwie wieżyczki i jestem, widzowie, na samej górze. Widzowie, jeden i pięć mam. Jo! Ale mnie teraz wystrzeliło jeden i pięć. Dobra, no i jestem na samej górze, odbieram. No i mam osiem. No i dobra, super. O, teraz mnie zrespiło przy tej dużej wieży, tej drugiej. A ja lecę na tą trzecią. Siedem, ej! Siedem winsów jeszcze muszę zebrać. I będę mógł wziąć Moon Tower.
Ile?
Będę mógł wziąć Moon Tower. Będę, będę skakał na wyższej już wieży wtedy. A teraz jestem na Lava Tower.
Tej ostatniej?
To jest y, Moon Tower, a ja jestem teraz ten. Y, tutaj na tej czerwonej. Na Lava Tower.
A.
Jeszcze siedem winsów muszę i będę miał dwadzieścia, no i wtedy mogę odblokować to tutaj ze ścianą.
Jo! To wieża czerwona, ta lawa tower, no to jest wyższa od tej tutaj, co była. Za dwie minuty mogę odebrać a, pięć winów. I co mi to niby da? pięć winów. Bym wolał te siedemset pięćdziesiąt jumpów. No i mam już free spina. No nie chce mi się kręcić. Mamy sześć minut, widzowie, odcinka.
Dobra, ja idę kręcić.
Ja widzę, jest zakręt.
Wow!
Co?
Nie wiem, co ja
Jo, widzę, zaraz będę na samej górze tej czerwonej wieży.
ja dostałem.
Jestem, widzę, na samej górze tej czerwonej wieży. Jest, no i od, odbieram.
Ej, ja dostałem jakąś ten, y, tą czerwoną cechę prędkości.
Aha, no i jeszcze widzowie, no muszę jeszcze odebrać pięć winów, no i będziemy mogli se...
Dodatek.
Dobra, spi... A, nie mogę zakręcić kołem, ale mnie oskamowali.
Będziemy mogli sobie w Eurotracka pograć.
Co?
Będziemy mogli sobie w Eurotracka pograć.
A jeszcze trzy winy muszę odebrać, no tak. sześćset już skoków mam. sześćset dziewięćdziesiąt! O, bo z tą wieżą, no to coraz więcej mi się bierze skoków. O, no tak. Tu co, trzydzieści mi się zwiększają skoki. Więc widzowie, zaraz będzie bailando.
Jest, dobra, słuchaj.
O, dobra.
Ja mam siedemset skoków.
Ja za niedługo będę mógł odebrać siedemset pięćdziesiąt skoków. Znaczy no, za pięć minut dopiero. A za dziesięć sekund mogę odebrać pięć winów dodatkowych. To będę mógł w sumie od-, odblokować tą Moon Tower.
Ja za piętnaście sekund mam dodatkowy winę.
Jest! Dobra, widzę, otwieramy cztery winy, jeszcze czekamy, no i odblokowujemy. Aha, jeszcze co? Co? Jeszcze dziewięć winów. Żeby czterdzieści winów muszę mieć, żeby odblokować to. A nie, odblokowałam już tą Moon Tower. To idę na tą Moon Tower. Tylko...
Deska rozdzielcza.
Tylko jeszcze łyczek Oshi. No i dobra, zeskaczemy. Jo! To jest na tej czerwonej wieży.
No.
Aha, ja na tej, tej za ścianą, bo ty masz pewnie jeszcze za ścianą tą wieżę. Tą kolejną.
No. Niestety.
Ty, ja jestem tylko jedyny na tej za ścianą.
Jak ja...
No?
Tak, ja tylko jedyny jestem. Co jest? Ja tylko jedyny jestem na tej wieży. Co? Mój Mountain.
Ej, a wiesz, że w tej grze można kupić deskę ro-
Rozdzielczą.
rozdzielczą?
Deskę rozdzielczą?
No, można.
Jak?
Tutaj na samym dole, zobacz. Gdzie ty jesteś? Tam. Ej, skoczysz?
Zaraz jak od... Zaraz jak odbiorę sobie winy. Wtedy, wtedy mi pokażesz, gdzie można tą deskę rozdzielczą kupić. Kurde, no mało brakuje.
Ja ci mówię za ile. Mm, ona jest za trzysta robuxów.
A.
Na chodź zobacz.
Dobra, widzowie, jestem na samej górze tej wieży, no i odbieram winy. No i wtedy, widzowie, kończę ten odcinek wam. sześć minut odbieram, no i dziękuję, do widzenia. Dobrze, ja wam kończę ten odcinek i widzimy się w odcinku, więc na razie, cześć.